Jo, siemanko widzowie, dzisiaj sobie gramy Oby, ale jesteś na rowerze. Jak będzie w komentarzach, jak się nazywa to gra, to już mówię od razu. Jak już to się nazywa. I widzowie, zasubskrybujcie mój kanał, nie wie, 8 subskrypcji zostało do 100. Dogonimy moją siostrę może. Jeszcze łapkę kurę. Ciekawe, czy nam uda się. Weźcie swoje wsparcie kolegów. Jeszcze mam, żeby, bo chcę dobić 1000 łapek w górę do końca listopada. To jak koniec listopada, to krucień! Cicho, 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 trzeba być. O widzowie, jak widać, tu będziemy latać. Ale bardzo szybko jadę na swój fitok. Dzisiaj będzie krótki odcinek. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy czekajcie, kiedy się słuchajcie, napiszcie w komentarzach, chętnie was pozdrowię, to napiszę. To napiszę, już wzięliście wsparcie swoje. Na Messengerze możecie zadzwonić, jak nie macie nikogo w domu, nie macie siostry ani brata. Na Messengerze, dokładnie na Messengerze. Ja mam Messengera, gadam z Kacprem, takim moim kolegą, ze którym się znam 4 lata, od zerówki działu przedszkolnego. Bo zerówko to już jest przy szkole, dopiero pierwsza klasa. Normalnie kit pierwsza klasa u mnie była, druga łatwo też. Mam czwórkę z kartkówki. Jestem tu z kimś. I nie wierzę, bo nie możemy tego przejść. Ale mam wsparcie z kimś tu. Może mnie zna. Może mnie zna, że jestem youtuberem. Słuchajcie, teraz ktoś napisze, z kim tu grałem teraz. Może z kimś grałem. Może z kimś grałem na bank.
Dobra, skok. Skok. I teraz będzie skok na pompę. Przegramy znowu. Przegramy jedną rundę. O. I lewelacja. Aha, to nie lewelacja. Przegraliśmy. To tu jest na pierwszym miejscu. Dobra, nie będę sobie kopać. Grow up rewards. Dobra, to chyba po angielsku, to ja nie umiem czytać po angielsku. Nie mogę wam wytłumaczyć, bo ja dopiero krótka klasa jestem. Całe 3 lata się uczyłem angielskiego, ale jeszcze nie umiem mówić po angielsku. Bo dopiero taka pani od angielskiego przyszła, kiedy ja już miałem 6 lat. Znaczy, nasza pani jest w naszej szkole od angielskiego, wiecie o tym? I my się bardzo smucimy.
Róża! Róża, patrz! Oj, pupę ma gołą!
Bo my mamy takich z Afryki, taką Vanessę i Andrę.
Chowaj pupę!
I słuchajcie, i potem ta pani nim tłumaczyła, jak nie wiedzieli.
<laughs> Chowaj pupę! Chowaj pupę! Róża!
Wiecie? Pani nim tłumaczyła.
Golas, bo ten, ona siusia na toaletę, wiesz?
Patrzcie, patrzcie, jak tu się nam idzie. Ładnie nam idzie. Mam niski poziom baterii.
Mam golasa, mam golasa!
I mówiłem, że będzie krótki odcinek.
Mam bobasa, mam golasa. A ten golas się nie chce ubrać.
Mówiłem.
Chce latać z gołą pupką.
O, ja te muszę to wysłać, tą kulę. Wygramy to. I już nie śpiewaj, bo to mi przeszkadza.
Co ona wyprawia?
Zaraz się uciszę.
Ten golas mały.
Nie będzie śpiewał.
Oj, powoli, Niunek.
Tu, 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 tu.
Nie, nie skacz na mamę, nie. Nie, Róża!
Sam lubię tą piosenkę jakoś. A mówię, żebyś się uciszyła.
Uspokój się, misia.
Pięknie. Pięknie, znowu przegramy.
Chodź pupkę schowamy, bo tak nieładnie.
Hurra, przegramy. Wee!
Chodź.
Oh my god!
Założymy pampersik. Chodź.
La ba ba.
Kurde, pampersy muszę kupić w poniedziałek, bo
O. Po.
już lipa z pampersami, kurde.
Hu.
Ta też wczoraj do mnie krzyczy, czy jej pożyczę 6 pampersów tylko.
Mina jak z anime.
Justyna.
No co oni, jak oni przyspieszają to?
Pożyczyłam jej, ale to naprawdę to już jest tragedia, co się dzieje na tym świecie.
My tego nigdy nie wygramy. I znowu tam się zrespiłem?
Tragedia, co się dzieje na tym świecie.
Uff, nie. Dobrze. Nie chcę się wytrzeć. No bo ja się denerwuję, jak się gdzieś indziej respię. Ja cię kręcę. Zaraz mnie pokręci.
Co ma w dupie? Nie, nie, Iwan, to nie o to chodzi.
Chociaż jeden raz proszę, nie przyspieszajcie czasu.
To chodzi o to samo, co tam u ciebie.
Jeden. O, jest.
No. A później właśnie tak jest, że nie ma to, tego, tamtego, tamtego.
Teraz tornado leci. Ale mocne. Zaraz będzie koniec filmu. Ale nie mogę się ruszać! Halo! Halo! O, quiz. Bardzo fajne. Jakiś jest ten nubek spadł. To nie fajnie. Ale w ogóle lubię nubków. Też byłem dawno nubkiem.
Do domu zakupy zrobić, a dopiero później ja na szaro chodź.
O, i co? A moja siostra też była nubkiem. Jak dopiero zaczęliśmy grać, nie wiedzieliśmy, jak zmienić skina. Mój kolega Kasper też już nie wiedział, jak zmienić skina.
Pampersy to jest podstawa.
Dopiero zaczął grać. Dopiero zaczął grać. I zaraz się dowiedział, jak już zmienić się z tego skina.
Oj.
O! Ale mnie to walnęło. Pięknie.
Masakra.
Pięknie mnie walnęło.
Układasz, Julia? Chodź, założymy pampersika i te, i skarpeteczki.
Ała, jakby to było w realu, no to normalnie jakby ja tak skakał, no by zaraz zapił.
Czego się denerwujesz? Patrz, tam tata jest. Tata coś gotuje.
Bo ja nie umiem utrzymać nawet rowera nie umiem utrzymać.
Kurde, ta czapka jej w oczy wchodzi.
Patrz, patrzcie, patrzcie, o tego chwytu to się trzyma.
Trzeć jej trochę trzeba by było, ale nie mogę nożyczek znaleźć nawet. No nie nożyczki.
Zaraz ja by spadnął, bo by nie mógł wytrzymać z rąk, bo by ja był w niebie.
Chodź, ubiorę ci pampersa, bo pupa będzie zimna i będzie boleć pupa.
Gdzie Jezus? O. A ja nie... Nie słuchajcie, napiszcie w komentarzach.
Właśnie ja nie wiem, ale zawsze kładę w jedno tam wiszą zawsze w kuchni.
Kto lubi Jezusa? Ja lubię pierwszy.
Nie wiem, może babka gdzieś położyła, rozumiesz?
Ja lubię. Pierwszy jestem. Widzowie, ja pierwszy.
Bo ja zawsze biorę nożyczki, przecinam i odkładam do kuchni, wiszą zawsze przy kuchence.
Ja lubię, ja lubię. Dobra, żartowałem, pewnie wszyscy lubią.
Nie ma.
Tylko jak ktoś lubi diabła, proszę mnie nie oglądać.
Dobra, żartowałem. Może być jeszcze diabeł, ale jak ktoś woli diabła, który zabiera dzieci, to ja nie lubię i mają mnie nie oglądać. Jak jest jasne kwin. Ej, ej, wrac! Ej, tylko, czy ja widzę tylko kościa, który jest prawie na końcu? Czy ja tylko go widzę? Czy ja? No chyba ja tylko. No pa jak ktoś już jest daleko.
A ty nagrywasz, sorry.
Du, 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 du. O. Dobra, dobra, kościół, doganiamy go, doganiamy go. Wsparcie, dobra, spadł. My lecimy. Kurde. Du, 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 du. Ja się skoczyłem pierwszy, bo jest tu bo nagrywam. To jest coś pierwszy zgłaszam. Wracaj tu. To koniec się. Widzowie, mogę z wami się żegnać. Papa, widzimy się jutro w trzecim filmie. Filmy codziennie będą o godzinie 17. Tak teraz mówię. To widzimy się jutro. Też jutro będą shortsy. Pa.